Hejka, hejka, powitać z rowerka. Dzisiaj fajny wypadzik. czternasty kilometr. Wypad. Taki krajoznawczo-przyrodniczy. Jestem dokładnie na trzydziestym dziewiątym kilometrze, czterysta trzydzieści metrów. Z oddali słyszę prawdopodobnie żurawie. Niesamowite żurawie. I tutaj bardzo miłe wspomnienie starorzecze, a tam dalej nieco aktywna część Wieprza. No i tutaj właśnie płynąłem tą trasą. Będę jechał w znacznej części e, wzdłuż Wieprza. Bardzo fajny odcinek, a dziś wybrałem się do Kazimierza Dolnego nad Wisłą. Ponad osiemdziesiąt kilometrów. No trochę późno, bo tak przewidywałem koło piątej wyruszyć, ale zdrzemnąłem się trochę przed wieczorem, wybudziłem się w nocy. Później znowu nie mogłem usnąć i tak trochę zaspałem. No i zamiast o piątej wyruszyłem o siódmej. No myślę, że tak cztery i pół godziny może uda mi się dotrzeć. No na razie trzeba ruszać dalej w trasę. Ale fajnie, fajnie. Wiem, że przynajmniej tutaj w tych okolicach są żurawie. No i jeszcze raz spojrzenie na fajny fragment. Oto droga przede mną. No jestem już na pewno ponad połowę trasy do celu. Dojechałem do Wieprza. Będę go właśnie przekraczał. No, miłe wspomnienia. Tędy przepływałem na pewno. Z drugiej strony Wieprz. No tak, fajnie, fajnie było płynąć po Wieprzu. Fajne wspomnienie. W oddali takie ładne fioletowe kwiaty. Leśny klimat. O. I moje sosenki ulubione. I sosny.
Plantacja chmielu, dawno nie widziałem. Dotarłem, dotarłem do celu. Jeszcze nie do centrum, ale jest. Kazimierz Dolny nad Wisłą. Galeria Rzeczy Ładnych. Sklep Rzeczy Ładnych, galeria. Fajna. No jest Wisełka w Kazimierzu Dolnym. Oj, rowerek jak na razie dobrze się spisuje. Mam przerzutki może jakieś takie nie do końca, ale, ale może być. No fajnie. Jakiś ładny budynek, nie wiem co to jest, tysiąc pięćset. Anno Domini tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden. No i jestem w Kazimierzu na ryneczku. Dotarłem równo osiemdziesiąt pięć kilometrów z Radzynia. Tu kogucik kazimierski. Nie wiem jaką ma historię, ale jakąś tam ma. Także no fajnie. Kogucik. Fajna sprawa. No w Kazimierzu nie byłem bardzo długo, więc pasowałoby zwiedzić trochę tych straganków. Może coś będzie ciekawego, artystycznego.
Takie z tych koralików.
Fajne.
Może coś się uda.
Ładne. Ładne. Różne. To takie koguciki, filiżanki. A to herba...
Ceramika moja praca.
Tak?
Tak.
Pani pracy to. Kazimierska twórczość. O! Kamieniczki. Fajne. A to jakaś wystawa fotografii. Troszkę egzotyczna. Egzotyczna wystawa. No. Tutaj już bardziej znane osoby. Koguciki.
No i tu ładnie wygląda ten budynek. Musi być bardzo stary pewnie. Z każdej perspektywy inaczej wygląda ryneczek. No. Fajnie. Koszyczki, koszyczki, natura, witrinka.
Piękna dekoracja, czy na koszyczkę też.
No, ładne wianuszki.
Robimy to absolutnie bez kleju, tak mocno plecione, że też dziecko tego szybko nie zniszczy. No właśnie tego typu. I mamy taką, takie wianeczki też za dwadzieścia dziewięć.
Kazimierski zamek na wzgórzu. Panorama spod Kazimierskiego Zamku. Panorama na Wisłę. To jest ciekawie zrobione takie przejście. Zamierzenie specjalne pewnie artysty. Ładnie. I tu przechodzimy do lasu. I też są macewy, taki ładny klimat jest. Macewy z tyłu. Jeden kolarz mi podpowiedział, że warto zwiedzić właśnie cmentarz żydowski w Kazimierzu. No, fajna sprawa. Ach, fajny klimat. No, z tej strony też troszkę inne wejrzenie. Tam kilka macew też jest. Ale cmentarz jest bardzo ciekawy.
Uwaga! Halo!
Najlepszych, wiesz, on ma
Fajny fragmencik. Jadę od taki wiatraczek do takiej miejscowości skansenowej, można powiedzieć. Chwila ochłodzenia w ten upalny dzień. Jest około trzydziestu stopni. Chwila oddechu. No jednak las daje tą wilgoć, cień, obniżenie temperaturki. Mięciwierz. A to jedna ze starych chat. A to z drugiej strony chata. Jestem w Mięciwierzu. To jest taka wioska. Ona jest znana z takich starych chat z dawnych czasów. To jest taki jakby mały wąwozik. Dość duże wzniesienie, więc nie ma sensu jechać rowerem. Taki wąwozik fajny. O, klimatyczny nawet. A i tam dalej na prawo ma być jakiś taki stary wiatrak. Mam nadzieję, że opłaca się iść. No bo tutaj, żeby dotrzeć, to trzeba było trochę jednak poświęcić czasu i wysiłku. A im wyżej tam widzę, tym bardziej stromo. No nic. Trzeba iść po przygodę. Ale fajny, fajny wąwozik, podoba mi się. Ale wysoko, wysoko. Im wyżej, tym większy wznios. O, tutaj też taka fajna stara chata. Pewnie niezamieszkana. No, ciekawa. Bardzo ciekawa.
Fajna. Klimat starych chat bardzo lubię. Takie stare chaty. No. Z tej strony jakieś kwiatuszki. O, jakie fajne tam. Jak to fajno. Jakiś tarasik. Wszystko z drewna. Molina da Venti. Coś po łacinie chyba. No. Człowiek ujawnia swoją osobowość w sposobie traktowania bliźnich. Ksiądz kardynał Wyszyński. Uwaga, koty się bawią. No. Trzeba uważać. Hmm, fajna szopka. Taka artystyczna. Hmm, fajnie wygląda. Ten obiekt prywatny. Ładny wiatraczek. Użytkowy, bo stanowi zamieszkanie. No i piękna panorama. Piękna panorama na Wisłę stąd. Hmm. Fajnie. Spod wiatraczka. Ależ piękna panorama. Niesamowita. O, kajakarze. Pięknie. Ślicznie. Szkoda, że drona nie wziąłem. Żałuję teraz. O, tam zameczek. Pięknie.
Jadę, jadę, jadę z powrotem. Już jestem daleko za Puławami. Zostało mi sporo jeszcze K M do chatki. Ale jest fajnie, urocza trasa. Jadę takim laskiem. Złapiemy je troszkę z wysoka. A, sosenki. Dzień bardzo udany. Jestem zadowolony. Ładny fragmencik natury. Na po drugiej stronie zboże. Kukurydza. Tu jeszcze taka mikra. O, i bocianka mamy po drodze, proszę bardzo. Proszę bardzo, bocianek, nie uciekaj. O, widać, że mu było gorąco, bo ma białe nogi. Czyli, czyli dlaczego ma białe nogi bocian? No dlatego, że jak mu jest gorąco, to odchody składają na nogi, bo mu, bo takiemu bocianowi takie odchody na chwilę przynoszą ulgę. Schładzają po prostu nogi. No taki mają system schładzania. A do domku jeszcze mam sporo, sporo. Także trzeba pedałować. Dalej, dalej. No jaki fragment fajny lasu. Lubię jak tak dużo zieleni. Przyjemny chłodek. W ten skwarny dzień przynajmniej, który był.
Następnie trzymaj się lewej strony.
Ah, po prostu komary nie dają spokoju. Gdzieś tam muchy też atakują. No i niestety będę musiał chyba stąd się zwinąć. Chciałem się napić, posiedzieć moim prowiantem. I jeszcze taki o kadr z wieprzem. Jeszcze chciałbym taki spływ sobie zaliczyć. Jeden. Tą pierwszą trasą. Może się uda. No, tymczasem muszę uciekać, bo komary nie dadzą mi żyć. No. Jak byłem tu poprzednio, to też był taki piękny zachód słońca. Więc jak zobaczyłem, że jest podobny, wtedy był jeszcze ładniejszy.